Cześć, jestem Aguś i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Cat Goes Fishing. I dzisiaj zapolujemy sobie na Caesara przede wszystkim, aczkolwiek mam nadzieję, że uda mi się spełnić również inne zadania. Może akurat zrobi się ciemno w którymś momencie, może uda mi się złapać e, Nightfish Sire i e, bodajże Stankfin. Stankfin to chyba jest też jakaś nocna ryba, chociaż nie jestem teraz pewna. W każdym razie e, wychwyciłam sobie tutaj informację taką, że tutaj są Caesary i te małe Caesary już są nie e, jakby zainteresowane moją przynętą, ale może uda mi się... Nie! To nie tak miało być! Właśnie, bo mam plan taki, że przyciągnę sobie Caesara bliżej mojej łódki i do, dopiero później spróbuję sobie e, takiego Caesara wyłowić. E, zobaczymy, czy to się uda. Jeśli wam się spodoba odcinek, zostawiajcie koniecznie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie pominąć innych filmów. E, też interesuje mnie ten duży rekin, bardzo e, fajnie wygląda. E, ale na razie, na razie on nie jest moim celem. E, jak wygląda Stankfin? To jest coś, co mnie zastanawia. A, Stankfin to chyba jest ta ryba, która przyczepiała e, w jaskiniach e, moją żyłkę do skał. Więc jest to przebiegła ryba. E, I przy okazji udało mi się złowić jeszcze jedną rybę, która mnie bardzo interesowała. I to była ta ryba, która tak, wiecie, dziubała dzióbkiem, ale jak widzicie, nie udało mi się jej w całości wyciągnąć. Ale i tak jestem <laughs> zadowolona z tego, że choć odrobinę zbliżyłam się do złowienia jej. Wcale nie było to takie trudne, wiecie, po prostu ona tak sobie... Po prostu tak sobie próbowała chwycić moją żyłkę, gdy była przynęta średnia. Dobra, spróbujmy tak skusić je, ale tak, żeby one nie złapały tego. Tylko że, no właśnie, bo sytuacja jest taka... Byłam bardzo blisko, byłam bardzo blisko, ale kurczę, to nie tak miało być. Spróbujmy w takim razie, o, teraz są blisko. Dobra, wyłowimy małego. Ale Baby Sizer, Caesar też jest dużo wart. Wiecie co, zostawimy go sobie. Przynajmniej jednego, żeby, wiecie, żeby móc go sobie sprzedać, żeby móc zarobić na e, kupienie upgrade'ów ewentualnych. Z tym, że chyba właśnie w tym momencie zepsułam sytuację, bo e, te wszystkie ryby odpłynęły. O, jakieś nowe rybki w ogóle swoją drogą tu się pojawiły. E, spróbujmy w takim razie złapać średnią rybę jakąś, która będzie mogła mi pomóc w realizacji zadania, tak żeby te małe e, Caesary już nie łapały e, mojej przynęty. Okej, to się musi udać. Tu teraz był bardzo blisko. Kurczę, ale on odpływa. Ej, gościu, nie odpływaj. Patrz, tak, nie? Okej, byłam tak blisko, kurczę, już myślałam, że to będzie to. One czasami wypływają wyżej, ale bardzo, bardzo rzadko. I te, zobaczcie, teraz tego małego nikt nie próbował uratować. Próbowali jednak i im się to udało. Bardzo, bardzo dziwne. Te ryby są najgorszymi rybami, jakie próbowałam tutaj złowić. O! Ale ta jest ładna. Ale bombowa. Dobra, spróbujmy ją wyłowić. Ona tak bardzo, bardzo dziwnie tutaj sobie pływa.
Free low. Dobra, weźmy sobie ją, zrzućmy na y, łódkę. Mam trzy ryby w tym momencie y, na mojej łódce, więc jeszcze możemy troszeczkę połowić. No cały czas próbuję. Zastanawiam się, jak to zrobić, żeby te y, inne ryby nie y, leciały do tej żyłki. Jakie fajne! Ale fajne ryby mi tu się pojawiły. Nie wiem, skąd one przypłynęły. W ogóle zobaczcie, jak tutaj dużo nagle się zrobiło dziwnych, różnych, średnich ryb. Tamta chyba była akurat dużą rybą. Muszę zaraz zajrzeć do katalogu i zobaczyć, co to w ogóle się pojawiło. Tak szybko jak się pojawiło, tak szybko i zniknęło. Tutaj spróbujemy coś małego jeszcze wyłowić, żeby mieć przynętę. No i oczywiście wszystko musi mnie podgryzywać. Na szczęście i tak nie zamierzałam e, sprzedawać tej ryby, ale co się z nimi stało? Były tutaj przed chwilą. Muszę zobaczyć do katalogu, czym one były. To chyba były coiny. Tak mi się wydaje, ale e, wyglądały naprawdę, naprawdę interesująco. Te zielone też mi się bardzo podobają. I wiem, ostatnio miałam też polować na różowe ryby, ale coś ich nie widać. Okej? Aha, zeżarła mi, zeżarła mi przynętę. Dopłynęłam już do najdalszej y, okolicy. Spróbujmy w takim razie y, z rakietą strzelić daleko. Może rzeczywiście uda się chociaż te różowe złowić, tak? Tylko coś mi się wydaje, że no właśnie, mam za małą przynętę. One są jednak chyba dużymi rybami, nie średnimi, więc muszę najpierw sobie zrobić średnią przynętę, dopiero będę mogła zapolować na różowe. Wy mi pisaliście, Agu, przecież miałaś w poprzednim odcinku na różowe polować. E, tak, wiem, ale, ale po walce z Caesarami stwierdziłam, że e, chyba e, po prostu <laughs> mam dość, więc e, musiałam to po prostu e, przerwać. Moim celem jest ta różowa ryba. E, Wiem, że tu nie mam questa z tym związanego. Może później bym miała questa, gdyby udało mi się e, jakiegoś innego questa zrealizować, ale... Aha, to teraz już nie będzie tutaj różowych ryb, bo, bo mam odpowiednią przynętę dla niej. Jak widzicie, wszystko tutaj robi mi na złość, ale widzę kolejną nową rybę. O, i tego też nie widziałam. A tam swoją drogą była jakaś rafa koralowa albo coś takiego. Dobra, muszę delikatnie ją zacząć wyciągać, bo zaczyna się szarpać. Tik-tik? Czy to jest tik-tik? Możliwe. Dobra, sprzedajemy sobie ją, e, bo jest to też nowa ryba. Pisaliście mi, że e, ryby dodają się do katalogu e, tylko jeśli je wyciągnę. Może tak jest, e, ale ja lubię, wiecie, sprzedawać e, w formie e, trofeum te ryby, które złowiłam po raz pierwszy. No chyba że są nadgryzione, to wtedy nie zawsze je sprzedaję. E, czasami przerabiam je na przynętę. To też zależy, ile jest taka ryba warta. Dobra, jeszcze jedna rakieta. No muszą się pojawić te różowe ryby. To ja wcale nie poluję teraz na różowe ryby, tylko zapoluję na coś zupełnie innego i może one znowu wtedy tutaj przyjdą. I w ogóle, widzicie, mamy tutaj jakieś yy, rafy koralowe. Ej, i tu jest jakaś dziwna nowa ryba. Chyba powinnam sobie kupić latarkę i zarzucić tutaj jeszcze raz. E, może uda się coś ciekawego e, tam złapać na dnie. Niestety nie mogę opuszczać e, żyłki e, za pomocą ciężarka, który mam e, zamocowany, bo e, moja żyłka musi znajdować się bezpośrednio. Co to jest? O nie, to się strasznie mocno szarpie.
Ale wiecie co? Chyba będę w stanie to wyciągnąć. Chociaż wydaje mi się, że już tą rybę złowiłam. Chociaż może mi się tylko wydawać. No ale dobra. Ciągniemy ją, skoro jest na żyłce, to trzeba ją wyciągnąć. Może nic mi jej nie zje i nie nadgryzie. Dobra, mamy to. I to jest spotter. Nie jest to e, ryba, którą miałam e, jakby w misji żadnej, e, ale dobrze, to się na pewno przyda. Mam straszną ochotę złowić tego Caesara, bo to mi się wydaje w tym momencie teraz najprostszym questem, który jednocześnie jest mega trudny. Dalej nie ma nocy, więc e, nie mam też co liczyć na e, ryby nocne. Tak się zastanawiam, czy ta ryba, która tutaj tak pływa, czy ona na coś poluje w tym momencie? O, i zdobyłam kolejny poziom. Nie, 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 zostaw to, zostaw to, to dla Sizera. Sizera czy Caesara? Ja za każdym razem mówię yy, <laughs> raz tak, raz tak. Dobra, musimy odizolować go. No nie da się go odizolować od przyjaciół, to jest bardzo trudna sprawa. Kupiłam sobie zamiast opadania, bo już, jak już mamy sinker, czyli nasz ciężarek, to chyba nie będę potrzebowała tego. Kupię sobie za to umocnienie mojej żyłki yy, i zobaczymy, czy w ten sposób uda mi się yy, zapolować na Sizera. Wiecie, może, yy, może okaże się, że moja żyłka będzie teraz troszeczkę bardziej wytrzymała, a może w ogóle powinnam zapolować na jeszcze lepszą wędkę. Ciężko powiedzieć. Okej, wabimy małego. Tak, to się może udać. To się może udać, bo teraz te duże były tutaj blisko. Okej? Nie, to chyba się nie uda. Chociaż? Tak! Dobra, mamy to. pięć tysięcy dostałam za zrealizowanie tego zadania. E, wracamy na brzeg, bo i tak mam pełną e, łódkę e, i e, muszę po prostu sprzedać ryby, które mam przy sobie. Doskonale. Mamy jedno zadanie zrealizowane, także jeszcze trzy. Aż trzy zadania do zrealizowania, żebym mogła e, kupić sobie radar. I wydaje mi się, że zwiedzanie jaskiń bez, e, bez właściwie sonar. Bez sonaru będzie to bardzo, bardzo trudne, żeby zwiedzać jaskinię. siedemdziesiąt dwa tysiące, bardzo fajny zysk. Tetra. Chyba wiem, jak wygląda tetra, bo wiecie, e, kiedyś miałam rybki w akwarium i wydaje mi się, że widziałam tetrę. Na samym końcu pływały takie małe, kolorowe rybki. Tak mi się wydaje, że to może być właśnie tetra. Zobaczcie, jak teraz te e, baby Caesary tutaj pływają koło mnie. Mogę sobie je wyłowić. Zobaczcie, dziewięć tysięcy tak naprawdę za nic. Jedno niestety była nadgryziona, ale no cóż, to też się zdarza czasami. Ej, teraz w ogóle zobaczcie, jak one tutaj zaczęły pływać blisko. To jest jakiś żart? Teraz jak go złowiłam, to one zaczęły naprawdę zdecydowanie bliżej wypływać. To jest bardzo ciekawa sprawa. Spróbujmy jeszcze może nie złowić różowej ryby, bo skoro mamy już dużą przynętę, to mogę nie złowić różową rybę. Najpierw muszę sobie kupić rakietę i wypłynąć maksymalnie daleko, jak tylko mogę, a zaraz potem będziemy polować na tetrę. Tylko teraz się zastanawiam, czy nie lepiej byłoby polować na tetrę i zrealizować najpierw zadanie, bo wiem, że to będzie zadanie bardzo proste, o ile coś mi jej nie nadgryzie. Ale dobra, spróbujmy nie złowić różowej ryby najpierw.
I różowa ryba się nie dała na to nabrać. Ale tutaj jest coś bardzo dziwnego i mnie zastanawia, czym są te rybki. O te takie kolczaste, które nie chcą teraz złapać mojej przynęty. Ciekawi mnie dlaczego, bo co, bo jest duża? Przecież one są średnie, więc raczej powinno być... <gasps> Ale fajny! Znaczy nie wiem, co to jest, ale wygląda podobnie do ryby, którą już wcześniej złowiłam. Tylko yy, ma inne umaszczenie. Czekajcie, bo te ryby, kojarzy mi się strasznie yy, takie, taka garbata ryba. To był jakiś gatunek pielęgnic, yy, tak mi się wydaje, które właśnie miały taki kształt. I one chyba zżerały swoje młode. Nie jestem pewna. A tutaj przepływa tetra, więc za chwileczkę będziemy mogli również yy, w tym miejscu zarzucić. Nie! Tak byłam blisko i on się na końcu zerwał. Okej, to zapolujmy na tą tetrę. Chodź tutaj, rybo. Chodź tutaj, rybo. To przynajmniej będzie proste zadanie. Mamy w takim razie kolejne zadanie i ja od razu wracam do domu po następne, żeby realizować jak najwięcej questów. Kolejny quest to garder. Zobaczmy w takim razie, jak ten garder może e, wyglądać. Garder to jest mała ryba, która e, pilnuje e, rafy, więc musimy wypłynąć maksymalnie daleko po raz kolejny i znowu w to i z powrotem się przemieszczać i zapuścić się jeszcze raz e, w stronę tej rafy, czyli będę musiała chyba zarzucić z rakietą, tylko prawdopodobnie powinna mieć bomby, żeby e, móc e, w każdym momencie odstraszyć wszystkie ryby, które tam e, będą, bo muszę zarzucić małą przynętę, więc jest to dość istotna sprawa e, i w takim razie warto byłoby mieć detonator, tak żebym mogła zdetonować bomby w momencie, w którym po prostu będę chciała się ich pozbyć. Także w sumie od razu sobie kupię ten detonator i to czuję będzie dość skomplikowany połów, ale z drugiej strony wszystkie w tym momencie są skomplikowane. W takim razie zarzucamy z bombą i z rakietą. Po raz kolejny mogłam w sumie kupić jeszcze latarkę, bo tam może być dość ciemno i spróbujemy sobie y, zejść jak najniżej, żeby nic nam tylko nie zjadło przynęty. To jest dość ważna sprawa. I tutaj okej. Któraś z tych ryb to jest właśnie ryba, która mnie interesuje. E, tylko szkoda, że straciłam e, dostęp do tamtego miejsca. Ale czekajcie! Czy to jest Nemo? Tak? O nie, nadgryzły mi Nemo. Ale plus jest taki, że Nemo przestał się rwać. I to jest pierwszy błazenek, jakiego y, uda mi się wyciągnąć, więc jest to dość... <laughs> Znaczy, nie! Nie, nie róbcie tego! Okej, w ostatniej chwili się... W ostatniej chwili się e, zreflektowały i przestały gryźć. dziesięć tysięcy za podwójnie nadgryzionego e, błazenka. Także bardzo jest to ciekawe. Zarzucam jeszcze raz z bombą. I teraz tak, któraś z tych małych rybeczek, tylko kompletnie nie widzę, która i nie mam pojęcia, chyba mam ją na żyłce, tak? Dobra, jest nadgryziona. Więc nawet jeśli to jest e, garder, to nie dostanę nagrody za nią, e, ale przynajmniej przekonamy się, co to jest. I następnym razem E, jak będę zarzucać... Jest noc i to był Pink Kisser, czyli jeszcze inna ryba. Jest noc, a to znaczy, że możemy zapolować na inne ryby. E, dobra, przede wszystkim przyda się tutaj teraz latarka. No i zobaczymy, co uda nam się w nocy znaleźć. I okej, bo fajnie, że są jeszcze ryby, które chyba swoją drogą zaraz gdzieś sobie pójdą. <gasps> To może być Nightfish Sire, ale nie jestem pewna. Nie jestem pewna, czy to jest to. Chociaż, czy to nie jest... Co to jest? To jest po prostu Nightfish. Ale tak czy siak, słuchajcie, to jest bardzo droga ryba, więc ją sobie odkładamy. I ciekawi mnie, czy Nightfish Sire to będą teraz występować tutaj... Różowa ryba! Ale różowa ryba jest dużą rybą, potrzebuję jeszcze średniej ryby, zanim y, będę mogła ją łowić. Kurczę, znowu się podekscytowałam. Y, a zobaczcie, jak dużo tutaj jest tych ryb y, Nightfish. Tylko że ja dalej potrzebuję Nightfish Sire. Nightfish wydaje mi się, że y, też miałam to zadanie i chyba je zrealizowałam poprzednim razem, albo jeszcze troszeczkę wcześniej. Y, w każdym razie teraz bym sobie odpuściła łowienie gardera, zostawiałabym sobie to na dzień, a teraz warto byłoby może zdobyć stankwina. Tylko czy te stankwiny, one będą wypływały w ciągu dnia? To jest zastanawiające. Okej, ciebie nie chcę. Dobra, ciebie mogę chcieć, bo przynajmniej sobie zrobimy dużo pieniędzy. Okej. Puściła tą rybę. Czyli ona po prostu wypuszcza łapie. No nie baw się moją rybą! Nie pomagasz mi! Ciekawe, czy ona próbuje pomóc tej rybie, żeby y, się y, zerwała. Ciekawi mnie to naprawdę bardzo, bardzo. No daj mi spokój! No i mi zerwała. Dobra, czyli będę musiała y, jeszcze raz stworzyć sobie przynętę. Tutaj pływa bardzo ładna rybka. Ale y, nie mogę jej teraz łowić, bo nie mam małej przynęty. Zostaw! Spróbujmy rzucić daleko z hakiem. Może uda się coś ciekawego tutaj złowić y, w najdalszych zakątkach. Y, mamy jeszcze minutę światełka, więc może, y, może coś ciekawego uda się złowić. Okej, mamy Nightfish, to mnie nie interesuje w tym momencie. Ale gdyby to była Nightfish Sire, to zdecydowanie byłabym zainteresowana dużo, dużo bardziej. To mnie nie interesuje tym bardziej. Patrzcie, błazenki! Ale fajnie, okej. Widzę, że w tym miejscu żerują sobie te musztardowe ryby. Spędza... O! To jest chyba y, ryba, która boi się światła. Tak mi się wydaje, że musiałabym zarzucać po nią w ciemności, ale bez sonaru nie jestem w stanie w ogóle nawet wybadać, co się znajduje w okolicy. Nie, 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 nie chcę ciebie, nie chcę ciebie, chcę coś dużego. Coś dużego i coś, na co na przykład mógłby się złapać rekin. Dobra, spróbujmy z anglerfishem. Może y, troszeczkę popływamy z nim i może jakiś y, rekin się na niego skusi? Okej, widzę, że to już y, mój plan się nie uda, <laughs> bo przyszła ryba, żeby mi poprzeszkadzać troszeczkę. Zastanawia mnie, co mogę zrobić, żeby się jej pozbyć, żeby, wiecie, żeby ona przestała wyciągać moje ryby daleko, daleko na dno. A jeśli odpuszczę, dokąd ona będzie ją prowadzić? O, do krewetek. O, tu jest czapka!
O, teraz się zrobiło bardzo ciemno. W tym momencie wyciągnijmy sobie tego anglerfisha, który swoją drogą też jest całkiem w fajnej cenie. I spróbujmy jeszcze troszeczkę popolować. O nie, i noc mija, czyli będę miała teraz znowu problemy ze złapaniem tych nocnych ryb. Niestety nie udało mi się zdobyć ryb, które były z questami. Spróbujmy w takim razie na gardera jeszcze raz zapolować, tylko ja nie mam pojęcia, która z tych małych rybek. Może ta! Dobra, spróbujmy. Tylko teraz nie mogę dać nadgryźć e, żadnej rybie tej mojej rybki. I sprawdzimy, czy to jest ryba, która mnie w tym momencie interesuje. Chodź tu, rybo, zanim cokolwiek cię nadgryzie, muszę cię jakoś skutecznie wyciągnąć. Proszę powiedzcie, że to jest to. Tak! Okej, udało mi się w takim razie zrealizować kolejnego questa. A to znaczy, że... Aha, jeszcze dwa questy? Muszę złapać trzy garderery, a nie tylko jednego! O nie! Mam gardera, ale problem polega na tym, że jest nadgryziona. A nadgryzione ryby nie zaliczają się do questów. Spróbuję więc kupić upgrade. Mam nadzieję, że działa to na obgryzione ryby, który sprawia, że tylko jedna ryba jest zainteresowana moim, e, moją przynętą, bo jest taka e, jedna rzecz. E, na ten moment nie potrzebujemy tego upgrade'u z żyłką, tylko potrzebujemy, potrzebujemy czegoś takiego jak attract, czyli że ta ryba, którą mam w tym momencie złapaną, będzie bardziej zainteresowana niż inne ryby e, moją przynętą, więc zobaczymy, czy to zadziała. Okej? Nie, proszę, tylko nie nadgryź mi. Dobra, mamy drugiego gardera, więc jest już naprawdę e, dobra, dobra droga do tego, żeby to się udało. Nie zerwij się i nie nadgryźcie mi, błagam. Naprawdę dużo czasu spędziłam już na tym, żeby spróbować tą rybę złowić. Nie! Tylko nie to, okej. Dobra, nie nadgryzły. Mamy kolejnego gardera. Chyba mam problem, bo naprawdę wydaje mi się, że złowiłam już wszystkie gardery z okolicy, więc może muszę dać im troszeczkę czasu na e, ponowne przypłynięcie w to miejsce. E, albo kupić lepsze, e, lepszą łódkę albo wędkę, które pozwolą mi zarzucić troszeczkę dalej, bo jakby ja ledwo zahaczam o początek tej rafy, tak mi się wydaje przynajmniej, e, a dalej nie jestem w stanie żadnego, e, żadnej z, tej ryb, z tych ryb dosięgnąć. Ej, tu są jakieś małe, dziwne rybeczki. To jest pufferfish! Dobra, czyli mogę teraz... Zobaczcie, żadna ryba nie jest w stanie w ogóle tej ryby ukuć, ale bomba jest warty tysiąc sześćset, więc ja sobie y, zostawię pierwszego pufferfisha. Spróbuję trochę tych pufferfishy połowić. Może y, w tym czasie, jak ja sobie połowię pufferfishe y, albo jakiekolwiek inne ryby, przypłyną y, gardery w miejsce, w którym miały być. Y, no i zobaczymy, czy uda mi się zrealizować dzisiaj to zadanie. Spróbujmy wyłowić całego tego błazenka, clownfish, tak się nazywa ta rybka, bo ona jest, myślę, bardzo, bardzo cenna. Nie mam pojęcia, ile kosztuje. czterdzieści tysięcy, okej. To się dobrze składa, bo pieniądze jak najbardziej mi się przydadzą. Tu jest kapelusz. Zobaczyłam, że jest jakiś kapelusz. Okej, złapmy sobie berecik. I mamy teraz tak, tu mamy jakąś beret, który daje dodatkowe dwa questy.
I zwiększa nagrodę za questy. Oczywiście, że zmieniamy i wracamy od razu sobie na brzeg, bo powinniśmy mieć dodatkowe dwa questy, a właściwie dodatkowy jeden, bo czapka baseballowa dawała nam jednego questa, więc ta będzie nam dawała jednego więcej niż miałam do tej pory. Bombat. Nie mam pojęcia, czym jest bombat i czy ja już tego, tą rybę złapałam. Coś mi się wydaje, że to może być jakaś mała rybka. To jest mała rybka i ona żyje w jaskiniach. Okej, i będą e, próbowały zjeść cokolwiek e, okrągłego. Czy to znaczy, że muszę złapać ją na bombę? No bo w sensie nazywa się bombat. To jest dość interesująca sprawa. Wiecie co, ponieważ gardery po prostu zniknęły, ja spróbuję zrobić to jedno zadanie poza e, nagraniem e, i następnym razem zostanie nam ostatnie zadanie do zrealizowania, żebyśmy mogli kupić sobie sonar. I może następnym razem już będę mogła w końcu go użyć, bo powiem szczerze, e, naprawdę e, mam wrażenie, że to jest coś, czego zdecydowanie jest mi w tym momencie e, potrzeba. No i zobaczymy, jakie będą następne questy. Może z sonarem uda mi się troszeczkę lepiej zwiedzać jaskinię. Jestem ciekawa jeszcze tej zielonej ryby. O, proszę bardzo. Jeszcze sobie na koniec złowimy zieloną rybę. Jeśli wam się podobał odcinek, zostawiajcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No i oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa.